Czy kiedykolwiek czułeś, że szczęście to miraż? Że im szybciej biegniesz, tym bardziej się oddala? Może myślisz, że jeszcze za mało osiągnąłeś? Że brakuje lepszej pracy, bardziej wyrzeźbionego ciała, kolejnych podróży, większych braw. A co jeśli powiem ci, że to wszystko jest częścią farsy? Istnieje sekret. Sekret zakopany przez tysiąclecia, ukryty pod motywacyjnymi przemówieniami i plastikowymi uśmiechami. Sekret tak niebezpieczny, że został wymazany ze szkół, zniekształcony w książkach i uciszony na kazalnicach. Sekret, który jeśli odważysz się spojrzeć prosto w oczy, może zniszczyć wszystko, w co wierzyłeś o dobrym życiu. Epikur wiedział o tym i dlatego próbowano go wymazać. Nie, nie był zwykłym hedonistą, jak ci wmawiano. Nie głosił niekończących się uczt ani orgii przyjemności. Mówił o czymś innym, coś o wiele bardziej groźnego. Epikur odkrył, że szczęście nie zależy od świata, lecz od twojego wyrzeczenia się go. To jest zakazany sekret. Byłeś trenowany jak wygłodniały pies. Każde powiadomienie, każda promocja, każda nowinka na rynku działa jak przynęta. Skaczesz, skaczesz znowu, skaczesz jeszcze raz, zawsze czekając na nagrodę. Ale ona nigdy nie przychodzi w całości, zawsze czegoś brakuje, zawsze smakuje mniej. A na koniec dnia kładziesz się do łóżka, jakbyś spadał w przepaście. Sufit patrzy na ciebie, cisza oskarża. Dlaczego czuję się tak? Dlaczego, mimo że mam wszystko, czuję, że nie mam niczego? Bo jesteś uwięziony. Uwięziony w klatce z pustych obietnic i pragnień, które nie są twoje. Niewidzialna klatka, wygodna, udekorowana frazami z poradników i celami produktywności. Ale klucz jest tam. Zawsze był. Tylko zostałeś uwarunkowany, by go nie dostrzegać. W tym materiale rozerwiemy zasłonę. Pokażemy, co Epikur naprawdę powiedział i dlaczego to może wywrócić twoje życie do góry nogami. Zdekodujemy to, czego nikt nie chce, byś zrozumiał. Prawdziwe szczęście wymaga wyłączenia maszyny. Nie zmieniaj filmu, nie uciekaj, bo jeśli posłuchasz do końca, zrozumiesz, dlaczego współczesny świat boi się Epikura i może po raz pierwszy zobaczysz, że nie jesteś zepsuty, tylko zatruty. Przygotuj się. To, co nadchodzi, nie przyniesie pocieszenia, będzie boleć. Ale to właśnie w tym bólu zaczyna się wolność. Słyszałeś o Epikurze, filozofie, który uczynił ze szczęścia przedmiot studiów, ale stereotyp, który o nim krąży, przedstawia go jako rozpustnego hulakę, jakby był tanim hedonistą, rozwiązłym. Ta karykatura została stworzona, by go pogrzebać na dobre, bo prawda, którą pielęgnował, jest niebezpieczna. Tak niebezpieczna, że jego głos musiał zostać uciszony przez wieki.
Epikur urodził się na greckiej wyspie w trzecim wieku przed naszą erą i założył swoją szkołę w Atenach. Żył częściowo odizolowany, z dala od dworu, z dala od reflektorów. Tworzył skromną myśl, przynajmniej na pierwszy rzut oka, ale o sile tytanicznie subwersywnej. To, co napędzało jego poszukiwania, nie był chwilowy, ekstatyczny zachwyt, lecz trwała spokój. Zmienił spojrzenie na przyjemność, uczynił z niej broń przeciw lękowi życia, przeciw tyranii nieskończonego pragnienia. I oto ostrzeżenie, które nieliczni odważą ci dać. Jeśli teraz porzucisz ten materiał, wrócisz do rutyny impulsu. Będziesz nadal karmić maszynę wysysającą twój spokój. Wracasz do biegania za plastikowymi uśmiechami, monetyzowania własnego czasu, czynienia ze swojego ciała scenę, z własnej wartości liczbę. Ale jeśli zostaniesz, jeśli obejrzysz do końca, otrzymasz coś więcej niż ideę, otrzymasz oskarżenie. Oskarżenie przeciw wszystkiemu, co sprzedawano za postęp. Bezpośrednie stwierdzenie: nie żyjesz, reagujesz. Tak może to brzmi tragicznie, ale jest konieczne, bo tylko ten, kto rozpozna niewidzialne więzienie, może zacząć kopać mur, rozwalać łańcuchy, dostrzec horyzont. Zauważyłeś, jak każde pragnienie przychodzi w przebraniu pilności, jak wszystko wymaga teraz, już, zanim się skończy. Pilność to maska niedostatku. I ta pilność niszczy, miażdży, czyni cię sługą własnych impulsów. Wyobraź sobie, że w środku jesteś pustą jaskinią, pełną echa. Każde pragnienie, które się pojawia, krzyczy, odbija się, naciska. A ty próbujesz zaspokoić tę niekończącą potrzebę więcej bodźców zewnętrznych, więcej zakupów, więcej dowodów społecznych, więcej celów. Ale każda z tych dodatków wytwarza nowe echo, nowe wymagania. Jedyny dźwięk, który rośnie, to hałas wewnętrzny. Patrzyłeś na zewnątrz i myślałeś, że pustka wynika z braku, ale pustka pochodzi z nadmiaru, z nagromadzenia, które zaciemnia. Więc pytam, ile razy mówiłeś, gdy będę miał to czy tamto, wtedy będę szczęśliwy? Ile projektów, związków, sukcesów zainwestowałeś, wierząc, że przyniosą ci zbawienie? Ile rąk sięgnęło po coś i napotkało pustkę? Jeśli zamkniesz oczy, zobaczysz za obiektami rozbite lustro. Fragmenty tego, w co wierzyłeś, że jesteś, a teraz już się w tym nie rozpoznajesz. Epikur o tym wiedział. Wiedział, że nieograniczone pragnienie to nałóg przebrany za wolność. Powiedział, kiedy niczego ci nie brakuje, nic cię nie przeraża.
Tu pojawia się fundament twojej wewnętrznej terapii. Zidentyfikować to, czego nigdy nie miałeś, a nosisz to jak pilną potrzebę. Te głosy mówiące: nie jestem wystarczający, nie mam prawa, nie mogę przestać. Spróbuj teraz zapisać, w myślach lub na papierze, trzy obecne pragnienia, które niepokoją cię pilnie. Zapytaj, są moje? Czy je odziedziczyłem? Czy naprawdę są istotne? Jeśli podejmiesz tę analizę do końca, zobaczysz, że wiele pragnień to pożyczone duchy, maski, które do ciebie nie należą. Chodzi o to, że żyjesz prosząc świat, by cię dopełnił, a świat, oczywiście, nigdy nie akceptuje. Zwraca ci rozbity obraz twojej własnej szczeliny. Czy kiedykolwiek poczułeś, że po osiągnięciu tego, czego pragnąłeś, nastąpiła cicha depresja, roztad duszy? Chwila, a teraz. Jakbyś wspiął się na górę, podziwiał widok i odkrył, że on też kłamie? Ten moment jest fatalny. To wtedy opada ostatnia zasłona i uświadamiasz się, nic nie wypełniało tego, co stworzyło pragnienie. Wyobraź sobie, że rodzisz się z niewidzialną raną w piersi. Ta rana woła, szepcze, naciska, krzyczy pragnienia. Przez życie próbujesz sterylizować tę ranę zdobyczami, związkami, nagrodami, narkotykami, rozrywkami, ale za każdym razem, gdy tymczasowe lekarstwo dotyka rany, ona się cofa. Krwawi nowym materiałem, wymaga dalszej interwencji. I nigdy nie odpoczywasz, bo rana jest istotą. Rana jest korzeniem. Wiele ciał, wiele relacji, wiele osiągnięć, ale nic nie leczy źródła. Nadal nosisz wewnętrzną dziurę, ukrytą pod pozorami szczęścia. Epikur spojrzał w tę dziurę i dokonał dwóch niszczycielnych odkryć. Pierwsze, brak bólu nie jest tym samym, co obecność radości. Drugie, prawdziwa przyjemność nie jest bodźcem, lecz jest spokojem. Uczył, że szczęście nie leży w zgiełku zmysłów, lecz w ciszy pragnień. Trzy. Umiarkowane życie społeczne i przyjaźń. Epikur nie był pustelnikiem, cenił przyjaźń jako fundament szczęśliwego życia. Radości prostego towarzystwa, prawdziwej rozmowy, wzajemnego wsparcia to opór wobec samotności stworzonej przez nowoczesny świat. Te filary, umiarkowana przyjemność, brak bólu, przyjaźń, tworzą kręgosłup prawdziwej wolności emocjonalnej. To dyskretne bramy do spokoju, którego potrzebujesz.
Ale istnieje pułapka. Wielu odczytuje to jako chłodne metody, mechaniczne przepisy. Nie jest. To zaproszenie, intymna podróż, stałe reinterpretowanie każdego pragnienia, które cię atakuje. Jeśli zastosujesz klucz ataraksji, zobaczysz, że świat traci część swojej mocy nad tobą. Kolory stają się mniej krzykliwe, obietnice mniej hipnotyczne, bóle mniej dominujące i po raz pierwszy twoja dusza znajduje stały grunt. Teraz jesteś gotów, by zanurzyć się w sygnały lub dowody, że ten klucz działa albo zawodzi w tobie. Wchodzi część wisceralna, rozpoznanie znaków działania tego klucza lub jego śmierci w tobie. Jeśli zaobserwujesz te wskazówki, poznasz, czy idziesz ścieżką ataraksji, czy jesteś uwięziony w labiryncie niekończących się pragnień. Ale nie wszystko, co błyszczy, jest złotem. Istnieją fałszywe wskazówki, przebrania. Wewnętrzne opory imitujące spokój, ego przebrane za ascetyzm, chłód zwodzący własne ciało. Czy sądzisz, że prawdziwy pokój objawia się jako absolutny spokój? Że oderwanie oznacza brak bólu? Że spokój to bezosobowa neutralność? To najpodstępniejsza pułapka, jaką ci zaoferują. Doszliśmy do momentu, w którym teoria staje się nożem. Od teraz nie mówimy już o odległych ideach filozoficznych, mówimy o twoim życiu. O cichych wyborach, które podejmujesz codziennie, o niewidzialnych paktach, które zawierasz ze światem, wierząc, że masz kontrolę. Budząc się, otwierasz oczy, od razu szukasz bodźca. Twój pierwszy gest to gest służalczości, sprawdzanie wiadomości, powiadomień, obietnicy dopaminy. Świat przyciąga cię z powrotem do spektaklu i idziesz, prawie zawsze nieświadomie. Ale zdarzają się rzadkie momenty, gdy gra zawodzi. Zła wiadomość, zerwanie, kryzys zdrowotny, koniec cyklu, coś przerywa szum, a ty słyszysz to, co było stłumione. Dźwięk pustki. I ten dźwięk cię przeraża. Epikur nazwałby to powrotem do rzeczywistości, chwilą, gdy pragnienie traci moc, a byt się ujawnia. Jeśli chcesz zastosować wszystko, co dotąd widziałeś, musisz wiedzieć, będzie cena. Szczęście epikurejskie kosztuje dużo, bo wymaga rezygnacji ze świata takim, jakim jest sprzedawany. Nie chodzi o zostanie pustelnikiem, ani o porzucenie przyjemności. Chodzi o ich oczyszczenie, o oddzielenie złota od zwierciadła. Więc pytanie jest proste. Czy jesteś gotów stracić urok tłumu, aby znaleźć spokój na pustyni?
Bo właśnie to wywołuje ataraksja, całkowitą reorganizację twojej wrażliwości. Stracisz głód pewnych braw, uznasz za śmieszny spektakl ostentacji, poczujesz mdłości od interesownych relacji. Będziesz milczeć bardziej niż byłoby normalne i to będzie przeszkadzać innym. Prawdziwe szczęście ma niewidzialną cenę. Oddala cię od normozy, zbiorowego stanu społecznie akceptowanej szaleństwa. Być może zaczniesz częściej mówić nie. Nie chcę tego, nie potrzebuję tamtego. Być może zaczniesz jeść mniej, mówić mniej, reagować mniej. I dlatego mogą cię nazwać dziwnym, zimnym, aroganckim. Ale tylko ty wiesz, co naprawdę się dzieje. Odzyskujesz kontrolę, ujarzmiasz bestię pragnień, budujesz wewnętrzną świątynię, kamień po kamieniu. Epikur mówił, jeśli chcesz być bogaty, nie zwiększaj swoich dóbr, zmniejsz swoje pragnienia. To jest wojna, nie przeciw światu, lecz przeciw nienasyconej potrzebie, którą on w tobie zasiewa. I tu pojawia się prawdziwe wezwanie. Nie oglądasz tylko filmu, stoisz przed wyborem. Będziesz żył jak wszyscy, czy zaczniesz umierać dla tego teatru i rodzić się dla tego, co twoje? Jeśli dotarłeś aż tutaj, już wiesz, Epikur nie był kaznodzieją przyjemności, był chirurgiem duszy. A to, co proponował, nie było komfortem, było oczyszczeniem. Musisz zadać sobie pytanie. Teraz, wobec wszystkiego, co usłyszałeś, co cię naprawdę więzi? Czego wciąż szukasz, co nie ma już sensu? Które pragnienia nadal cię kontrolują przez strach, niepewność, przywiązanie do wizerunku? Jeśli będziesz szczery, zobaczysz złote łańcuchy przywiązane do twoich nadgarstków. Łańcuchy, które błyszczą, dlatego opierasz się ich zerwaniu. Ale gdzieś w środku wiesz, nie ma szczęścia, dopóki jesteś niewolnikiem własnych pragnień. Więc wezwanie jest proste, ale brutalne. Odłącz się, zredukuj, ucisz, przepisz swoją definicję przyjemności. Nie zgadzaj się żyć znieczulony pustymi bodźcami. Nie zgadzaj się mylić wolności z różnorodnością. Nie zgadzaj się być tylko statystą na rynku emocji. Życie epikurejskie jest dla nielicznych, nie dlatego, że jest nieosiągalne, ale dlatego, że wymaga odwagi zmierzenia się z samym sobą.
Jesteś gotów to zrobić? Stanąć wobec swojej tęsknoty jak przed pękniętym lustrem i nie odwrócić wzroku? Jeśli tak, skomentuj poniżej. Wybieram ataraksję. Napisz to. Podziel się z kimś, kto potrzebuje przerwać cykl. Zasubskrybuj kanał, bo to dopiero początek. Tutaj nie dajemy łatwych odpowiedzi. Tutaj kopie się głęboko, aż się znajdzie korzeń. W następnym, ostatnim bloku podsumujemy wszystko i ujawnimy, co przychodzi po spokoju. Bo szczęście nie jest końcem punktem. Jest fundamentem czegoś znacznie większego. Teraz, gdy wiesz, czym jest ataraksja, co przychodzi potem? Po spokoju? Co dalej? To najskrytszy sekret myśli Epikura. Sekret w sekrecie, bo podczas gdy cały świat sprzedaje szczęście jako punkt końcowy, Epikur widział w nim jedynie punkt wyjścia. Kiedy w końcu uciszasz fałszywe pragnienia, kiedy wewnętrzna burza się uspokaja, kiedy nie musisz już niczego nikomu udowadniać, wtedy i tylko wtedy jesteś gotów na coś większego. Prawdziwym celem filozofii epikurejskiej nie jest szczęście, jest nim wolność. Nie ta iluzoryczna wolność robienia, co się chce, ale wolność od bycia niewolnikiem czegokolwiek, nawet samego siebie. To jest ostateczne zwycięstwo. Stać się panem własnego ducha. Wyobraź to sobie. Budzisz się i nie jesteś ciągnięty przez żadne powiadomienie. Idziesz ulicą i nie czujesz zazdrości wobec nikogo. Kochasz, nie gubiąc siebie. Pracujesz, nie rozpraszając się. Jesz, nie uciekając. Istniejesz i to wystarcza. W tym stanie zaczyna się kolejny poziom życia. Życie, w którym spokój nie jest schronieniem, lecz platformą, gdzie przyjemność jest lekka, przyjaźń głęboka, a czas wreszcie twój. Teraz wyobraź sobie odwrotność tego. Powrót do starego cyklu, do pragnienia, które nie mylknie, do zależności w przebraniu, do niewidzialnego więzienia. Naprawdę tego chcesz? Większość wybiera powrót.
Większość woli wygodę klatki od ciszy pustyni. Ale ty nie jesteś większością. Dotarłeś aż tutaj. Zobaczyłeś to, co jest za zasłoną. Więc idź dalej. Pilnuj swoich pragnień, szanuj swoją pogodę ducha, a gdy ona się zachwieje, wróć. Epikur czeka na ciebie na skraju burzy z jednym zaproszeniem. Przyjdź, być wolny.